Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj taki krótki materiał związany z wymianą koła. Koła na samochodzie, czyli przykładowa tradycyjna sytuacja, idziecie, łapiecie gumę przysłowiowego kapcia, no i trzeba zmienić koło. Jak się do tego zabrać, co zrobić, prawda, jakie części ze sobą wozić w samochodzie, jak zrobić to bezpiecznie, jak oznakować swoje miejsce. Pokrótce Wam to pokażemy i na przykładzie po prostu zmienimy sobie e, na szybko takie kółeczko w aucie. No także na dzień dobry musimy siebie oznakować, jeżeli gdzieś stoimy na jakiejś drodze, prawda, czy tam poboczu i tak dalej. E, oznakować siebie, czyli ubrać sobie kamizelkę odblaskową. Każdy to ma, wiadomo, to jest, nie wiem, trzy, pięć zeta, nie?
No.
Kosztuje coś takiego. Piękny, mamy, mamy, mamy w pięknym kolorze. Zobaczcie. Nie jest żółty, ale jakiś tam taki pomarańcz. A żeby ubrać tą kamizeleczkę, tak po prostu, żeby być widocznym, że was jakiś inny, kurwa, kierowca yy, ten, no, nie przypierdolił was po prostu, nie? Także ja, tłusty człowiek, zaraz to ubiorę i będzie wszystko ok. No, także ja już jestem pięknie ubrany, może wyglądam jak pedał, ale to jest yy, konieczne. Pamiętajcie tak, samochód zostawiamy na biegu, zaciągamy hamulec ręczny, jeszcze musimy samochód oznaczyć, żeby był widoczny z daleka. Czyli włączamy mu światło awaryjne, jeżeli jesteśmy, jest to wieczór, jest noc, jest dodatkowo ciemno i ciemno jak w dupie za przeproszeniem, włączcie mu jeszcze światła pozycyjne. Nie jest zwykłe, żeby ten akumulator, prawda, nie, e, nie, nie rozładować. Za chwilę światełka pozycyjne, żeby was było widać. No i następną taką rzeczą, jaką jest, którą musicie zrobić dla bezpieczeństwa, to jest wystawienie tego, a jest to nic innego jak zwykły trójkąt ostrzegawczy, prawda, który każdy z was musi wozić, wozi i tak dalej. Nie stawiamy go metr za samochodem, tylko z dwadzieścia trzydzieści metrów za tym samochodem, żeby to miało jakiś sens po prostu i żeby to auto było doskonale widoczne z tyłu. No i tak jak mówiłem, trójkąt wystawiamy za samochodem w takiej bezpiecznej odległości, prawda, tam stoi samochodzik, miga sobie awaryjnymi. Jeżeli jest ciemno jak w dupie, to tak jak mówiłem, dodatkowo e, światła pozycyjne, kamizeleczka, no i możemy przystąpić do czynności wymiany koła. No i teraz tak, trzeba przystąpić do wymiany koła. Pierwsze, wyciągamy z bagażnika wszystkie rzeczy, elementy, które nam będą potrzebne do wymiany tego koła. Taką najważniejszą, bez której się e, nie obejdziecie, to jest co? Koło zapasowe. Każdy je ma, takie pełnowymiarowe bądź, bądź dojazdowe. Wozi sobie tam w bagażniku i każdy robi jeden zasadniczy błąd, zapomina o tym kole. Czy on tam se leży rok, dwa, trzy, pięć w tym bagażniku i nikt na niego nie patrzy. To jest największy błąd. E, żeby zmienić koło, ten zapas musi być prawidłowy, musi być sprawny, przede wszystkim musi mieć powietrze, o czym grono z Was zapomina. E, powiem Wam tak, zmieniacie koła dwa razy do roku, czyli sezon zimowy, sezon letni. Popatrzcie za każdym razem na ten zapas. Chodzi o to, żeby go po prostu tylko od, odkręcić wentylek i dopompować. Raz na jakiś tam czas, nie wiem, dwa, trzy sezony, żeby wulkanizator ściągnął to koło z tej felgi, przesmarował ranty, prawda, przeczyścił felgę, e, wymienił ten tutaj Zaworek z wentlem po to, żeby się nie okazało później, że w momencie zmiany tego koła na ten zapas się okaże, że macie kapcia i kichę, nie? I koło jest praktycznie od dupę e, rozbić. Także, tak jak mówię, kluczowa rzecz to jest posiadanie tego zapasu, no i posiadanie go oczywiście sprawnego, no bo z drugiej takiej kichy, prawda, buły czy, czy Bóg wie czego, no to możecie sobie dupę podetrzeć tym kołem, a nie, a nie zmienić go. Przesmarowany podnośnik, taki, który oczywiście jest przeznaczony do waszego typu samochodu, no i klucz do kół fabryczny, jeżeli taki samochód posiada klucz fabryczny, lub też dokupiony w markecie, w sklepie motoryzacyjnym i tak dalej, oczywiście z odpowiednią szerokością na, e, na waszą śrubę. No i teraz tak, e, zanim przystąpimy do wymiany, kilka takich krótkich e, uwag, które wam za chwileczkę pokażemy. I teraz tak, przykładowo mamy kapcia w tylnym prawym kole, prawda? Czyli będziemy podnosili samochód z tej strony, wymieniali tylne prawe koło. Trzeba zabezpieczyć samochód koła z drugiej strony. Jak już wspomniałem wcześniej, na biegu auto na hamulcu ręcznym i warto jest posiadać coś takiego. To są zwykłe kliny pod koło. A parka kosztuje niecałe dziesięć złotych. Po prostu z tamtej strony, no, chodź przejdziemy, pokażemy wam to. I po prostu z tamtej strony, bo na tą stronę się nam będzie auto przechylało, wkładamy dodatkowo takie kliny pod koło. Chodzi o to po prostu, żeby jeżeli nawet ten hamulec ręczny puści, czy, czy bieg, żeby to auto jednak no, było zabezpieczone dodatkowo, że nam się nie, nie zsunęło, nie odjechało i żebyśmy mieli sto procent pewności. Jeżeli złapiecie kapcia w nocy, w miejscu, które jest do dupy oświetlone, jest ciemno jak w dupie za przeproszeniem, to warto, żebyście się wyposażyli w takie coś. To jest taka świetlóweczka, lampka samochodowa, prawda? To kosztuje piętnaście złotych. Można sobie ją zawiesić o maskę. Jeżeli w przypadku wymiany koła mamy tutaj fajny stojaczek pod nią i mamy źródło zasilania z zapalniczki. Wkładamy sobie do zapalniczki, lampka nam świeci. Jeżeli ktoś powie, że o Jezus, ja mam stary samochód, nie mam zapalniczki, to nie ma najmniejszego problemu. Podłączacie sobie to bezpośrednio do akumulatora i oświetli wam to miejsce pracy, miejsce wymiany koła, nie po ciemku, żebyście kręcili kluczem i tak dalej, się wkurwiali, że wam śrubki uciekają i ten. Także kolejne piętnaście złotych. Warto taką lampkę mieć nie tylko do zmiany koła, ale coś tam podubać przy samochodzie. Fajna rzecz, polecam, przyda się na pewno. Także tak, yy, samochód jest oznaczony, są włączone światła awaryjne, jest yy, położony trójkąt, yy, mamy kliny pod kołami, mamy już wszystko przygotowane, wszystko jest wyciągnięte. No i zaczynamy od demontażu. Zanim zaczniemy podnosić samochodu, pamiętajcie, żeby pierw poluzować śruby. Jeżeli tego nie zrobicie, to odkręcanie w momencie, kiedy samochód jest już podniesiony, no skończy się tym, że on spadnie z tego podnośnika, spadnie na was, albo po prostu jeszcze uszkodzicie jakieś jego e, podzespoły.
Już.
No, także klucz na śrubę, odpowiednio, pamiętajcie, założony do końca, nie idzie jakiś tam byle co. No i poluzowywujemy te śruby po prostu. Ciach, wszystkie cztery, elegancko. Ważne jest to, że jak wymieniacie koła wcześniej u wulkanizatora, żeby on nie dobił wam tego ganem jak pojebany, żebyście potem to mogli spokojnie na drodze zrobić, a nie żeby trzeba było stosować klucz, kurwa, przeduszkę dwumetrową albo jeszcze palnik do, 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 do tego. Także zawsze o tym pamiętajcie. Mamy śruby poluzowane, no i teraz trzeba wziąć, przypasować podnośnik. No i teraz w większości aut macie takie miejsce jak to tutaj. Jest to miejsce stricte przeznaczone na podnośnik, takie dwa dodatkowe wycięcia. Eee, I tu sobie podkładamy podnośnik. Nie tam, nie gdzieś pod próg, nie pod wahacze, nie pod belkę, tylko dokładnie tutaj w tym miejscu. No i podnosimy sobie samochodzik. Tak więc podnośnik już mamy w prawidłowym miejscu. Śruby w kole są poluzowane. I pamiętajcie, żeby ten podnośnik stał na twardej płaszczyźnie, nie na jakimś tam kurwa piasku, e, glinie, błocie, prawda, jakiejś tam pochy- równi pochyłej. Ma stać na twardym, płaskim podłożu i przede wszystkim ma być wypoziomowany, nie przechylony w prawo, w lewo. E, ma być normalnie jak najbardziej w pionie. No i zakładamy sobie nasz fachowy tutaj koreański w tym przypadku klucz, wajchę. No i zabieramy się za podnoszenie samochodu. Nie musicie podnosić metr nad ziemię, wystarczy tylko po prostu, żeby wam się to wszystko podniosło. No i kółeczko pod, podniesione, auto na podnośniku, zabezpieczone hamulcem, klinami, jak widzicie, kółko w powietrzu. No i teraz sobie możecie, w zależności jak, czy w paluszkach, czy, czy jeszcze kluczem. Zalecam stosowanie rękawic. Ja ich nie ubrałem yy, specjalnie, ponieważ źle się czuję w rękawiczkach. Wolę się ubrudzić, ale przynajmniej czuć, co robię. No i wykręcamy sobie śrubki.
A nie jak pedał.
No i dobra. No i teraz odkręcamy śrubkę, przytrzymujemy koło. Jeżeli tam jest wszystko ok, piasta jest w porządku, nie zardzewiała, kółko schodzi jak ta lala. No i ściągamy sobie oponkę. Prawda? Przy okazji ważną taką rzeczą jest przed założeniem koła, żeby ta część tutaj, gdzie wchodzi otwór centrujący, była wyczyszczona, ona była zawsze czysta. Tak samo ten element tu w feldze, żeby później nie było tak, że to z tym się spiecze. I później jest taki efekt, że siadacie i kopiecie nogami, czy walicie młotkiem, żeby koło zeszło, a samochód wam spadnie z podnośnika. Bardzo ważna rzecz, żeby to było tutaj wszystko wyczyszczone i te, żeby elegancko nam koło e, siadło z powrotem na piastę. No, także mamy już kółeczko ściągnięte, piasta tutaj jest fajnie przeczyszczona, w feldze tak samo. No i zakładamy sobie kółeczko. Tu jest o tyle fajnie, że zobaczcie, tu są szpilki i są nakrętki w tym samochodzie. A w innych autach czasami jest do dupy, bo e, są śruby tylko i czasami trzeba trafić, trzymać, ale to sobie jakoś poradzicie. Ważne, żeby to wszystko dobrze tutaj e, nam powchodziło.
Żeby nie było żadnych tam, prawda, problemów. No i możemy montować kółko, to akurat mamy kołpak hyundaiowski, który w przeciwieństwie do tych naszych we Fiatach i w innych autach jest przystosow- nie jest przystosowany do tego, nawet zobaczcie, on ma jeden tylko otwór na wentyl, ale nie ma tego otworu na dodatkową śrubę, że pierwsze śrubę jedną zakładasz i, i przechodzi przez kołpak, także tu niestety musimy przytrzymać sobie jedno z drugim, no i zacząć to po prostu skręcać. Pamiętajcie, żeby przytrzymać i idealnie nałożyć śrubę na gwint, no i przykręcać. Troszeczkę chycić i po przekątnej kolejną, to tak mówię, musi być to być dobrze nakręcona, szczególnie w przypadku jak nie macie szpilek i nakrętek jak tutaj, tylko w samochodzie, na przykład tak we Fiatach, że macie wkręcane śruby, no to chodzi o to, żeby nie, nie wkręcić jakoś tak pod kątem, bo później uszkodzicie cały gwint. No i do wymiany piasta z łożyskiem. Wkręcamy sobie wszystkie nakrętki. Możecie to robić w palcach za pomocą klucza i obwijać, ale proponuję robić to tak z wyczuciem w palcach. No i teraz taka sprawa. Mamy to mniej więcej wkręcone. Możecie wziąć klucz i bardzo delikatnie, naprawdę delikatnie, na krzyż oczywiście, podokręcać. Możecie sobie kluczem bardzo delikatnie podokręcać te śruby, jeżeli już palcami nie możecie, ale nie do jakiegoś tam oporu skakania. Dokręcajcie zawsze na krzyż. Cyk, patrzcie się, delikatnie, bez żadnego oporu, śruby nie chcą iść dalej i koniec. I teraz najważniejsza rzecz. Pełne dokręcenie, oczywiście z czuciem, nie na chama, jest w momencie nie, że koło stoi w powietrzu, ani nie w momencie, gdzie auto stoi już na oponie. Obydwie rzeczy są błędne. Zauważcie, że w profesjonalnych serwisach panowie dokręcają koła w momencie, kiedy na podnośniku auto zjedzie w dół i koło dotknie ziemi, a nie, że opuszczą go całkiem. Bo chodzi o to, jeżeli śruby nie będą do końca któreś zakręcone, a wy spuścicie auto całkiem, to nie zauważycie tego, ale koło się przegnie tu, gdzie będzie większy luz. Dokręcicie potem na hama, no i to jest nieprawidłowe dokręcenie. Także w tym momencie bierzemy, opuszczamy z podnośnika, ale nie całkiem. Do momentu, jak koło nam dotknie ziemi. Jak opona zetknie się z ziemią, a jeszcze auto jest na podnośniku. O, w tym momencie już stoi na, na ziemi i bierzemy i dokręcamy. Delikatnie, jedną po przekątnej. Nigdy nie tak, tylko po prostu po przekątnej. Ciach i z czuciem. No i możemy to tylko sprawdzić, czy jest wszystko ok. I teraz dopiero możemy całkowicie samochód opuścić z podnośnika.
Kurwa, jak to piszczy.
Podnośnik, podnośnik wyciągnąć. No i mamy dokręcone. Dla pewności zakładamy kluczyk, nie skaczemy, delikatnie, tyle ile mamy siły, to wystarczy. Podokręcane wszystko, sprawdzić.
I po temacie. Taka uwaga, że jeżeli chodzi o ten zapas, przeważnie jest on jeden. Co wam mogę doradzić? Jeżeli macie, mamy sezon letni, mamy opony letnie, zapas może być zarówno letni, jak i zimowy. To znaczy chodzi o oponę. Jeżeli na przykład złapiecie kapcia w zimie, gdzie jest dużo śniegu, jest ślisko, będziecie mieli oponę letnią i założycie ją przykładowo na przykład na oś napędową, bądź e, tak tutaj na tył, no to w przypadku ruszania, wiadomo, ta opona będzie się ślizgać. W przypadku hamowania ona się będzie blokować. Jeżeli auto ma system A B S, czy tam kontrolę trakcji, no to te systemy by popierdoli, będą głupieć, bo, bo będzie inna przyczepność na obydwu osiach. Jeżeli na przykład założycie letnią na tył w zimie, no to wiadomo, jakiś zakręt czy coś, możecie wpaść e, w poślizg. Dlatego ja powiem szczerze, ja na przykład, jeżeli ktoś ma na to czas, kasę i ochotę, możecie wozić dwa zapasy, to znaczy na lato letni, w zimie zimowe lub zimowy cały czas, bo jeżeli założycie w lecie zimówkę, zapas, nic się nie stanie, nie? I ona się tam wcale nie wypali, nie wydrze, zatem no, dojeżdżacie tylko do wulkanizatora. Natomiast w zimie no, jest kluczowe, żebyście mieli zapas zimowy, a nie na jednej, na tej samej osi po jednej stronie letni, a po drugiej stronie zimową oponę, no bo będzie masakra z jazdą, z hamowaniem, kurwa, i z tym e, wszystkim. Jeżeli ktoś chce, to oczywiście opona wielosezonowa też może być na zapasie, byle była sprawna, napompowana, przede wszystkim też wyważona, żeby jak się okaże, że pojedziecie jakimś samochodem obciążonym z dużą ilością osób i do wulkanizatora macie, nie wiem, no tyle kilometrów, bądź jest to noc, to żeby się nie okazało, że za chwilę auto wam przechyla, ściąga, są bicia na kierownicy przy osiemdziesięciu kilometrach, bo nikt nie zadbał o to, żeby ten zapas był wyważony, dopompowany, prawda, żeby felga była prosta, przede wszystkim opona e, z dużą ilością bieżnika, w miarę nowa, nie jakiś tam kurwa stary e, piętnastoletni e, syf. No i po tym wszystkim zwijacie cały sprzęt, ściągacie kamizelkę, odpalacie i ruszacie w trasę. To tyle, dzięki za uwagę, pozdrawiamy Was serdecznie, dzisiaj z operatorem Kamilem, który do nas wrócił w końcu <laughs> po większej przerwie. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie, cześć Wam.